Czy znajesz więc, że za namową rosyjskiego agenta otworzyłeś ogień do swojego dowódcy? Zgadza się? Jeśli nie masz nam nic więcej do powiedzenia, uznam to przesłuchanie za zakończone. Dałeś sobą pokierować. Winni są Rosjanie. Winny jest Salomon. Czy wy w ogóle słuchaliście, co mówiłem? Mamy uwierzyć, że zagraża nam PLR, a za wszystkim stoi salon. Tak. Mamy uwierzyć, że puszczając rosyjskiego agenta wolno i strzelając do swojego dowódcy, działałeś w najlepszym interesie kraju. Nic z tego. Tych informacji nie da się potwierdzić. Co, szaleństwo? Nikt nie jest w stanie potwierdzić istnienia trzeciej bomby. Bank przestał istnieć. Al-Bashir jest martwy. Twój oddział tak samo. Dima pewnie nie żyje. Podobnie Kafarów. 80 tysięcy Francuzów prawdopodobnie... To tak. wszystko twoi świadkowie, Sierżan. Pewne jest tylko to, że strzelałeś do swojego dowódcy. Wprowadzić go. No, Widziałeś, jak ten człowiek strzela do oficera, zgadza się? Tylko nie pierdolcie mi tu bzdur, Sierżancie. Czy to nie Dima cię wrobił? Najpierw namówił się, żebyś strzelał do kola, a potem wyjechał do Paryża i tam odpalił bombę. Czy to nie Dima? To Salomon ma bombę. Salomon to nasz człowiek. Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira. Wszystkie ważniejsze informacje pochodzą od niego. Kurwa, ja ser robicie to morderca. Przecież widzieliście nagranie. Niestety posiadanie tajnych agentów ma też swoje złe strony. Prawdziwa walka o dobro wymaga poświęceń. Chyba się zgodzisz. Jezu, chryste, bomba wciąż tam jest! Salomon tak samo! Nie możecie tak po prostu zignorować zagrożenia! Może i racja się żancie. Może Salomon był zbyt blisko ognia, ale zapewniam was. Wciąż kontrolujemy sytuację. Prawdziwym zagrożeniem nadal pozostają Rosjanie. Tak? Co to znaczy, że straciliście pociąg? Szenz Asaranio współpracuje z Bielą. Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashir. 80 tysięcy Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami. Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby wojskowe. Zabezpieczyliśmy bombę atomową. Ale miejsce jest na kolejne dwie! Ile bomb walizkowych znaleźliście w bankowym przejdzie? Gdzie one się kurwa podziały? 14 Tak. Tego Co mapy Paryżan, nowego Jorku. Bomby był transportem publicznym. No już, rusz się! Pociąg się zbliża! Słyszał? ją? jest z sobą? Ha? Ha? Ja ja jesteś tak? dobry, żołnierz. Bardzo dobry. I co teraz, he? Ja nie boję się śmierci. Daj, daj. Wyjdźcie! Wyjdźcie! Tam! Wyjdźcie! Na górę! Stawić go! Nie może dotrzeć do bomby! Do I go? do I go? go! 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 じゃあボンベ Nie pytaj, w No chodź, bo nam uciekną! Od wiatru gadają o uzbrojonych ludziach w Panheimsko. To pewnie piela Zapnij pasy. Jest jak życie. Zabija niespodziewanie. Może pożyję jakieś 30 lat, a może umrę już jutro. Spisałem tu moją opowieść: opowieść o Paryżu, opowieść o kafarowie i o amerykańskim żołnierzu. Który wybrał najtrudniejszą z dróg. Nie wstydzę się swoich czynów. Udało się ocalić wiele istnień. Opłakuję tych, którzy zginęli. Wywiad z pewnością ma na ten temat inne zdanie. Dobra, dość. Jak mawiał mój przyjaciel Władimir Dima. Umrzeć możesz tylko raz. Upewnij się, że było warto.